Hej, cześć, witajcie, jestem Gucia Maślana i dzisiaj będziemy robić neona z moich Ghost Bunny. Już tutaj zostało mi bardzo mało do wbicia na tym. Jeszcze ze mną jest tutaj mój brat, Arab. No i będziemy, no i wbijać. W sumie zaraz będziemy już go robić, bo myślę, że tylko hot spring trzeba będzie zrobić, a jak nie, to do domku prysznic mu zrobię. No to prysznic trzeba. No i powinno być. Powinno być. Uwaga, wielka chwila. Robię. Dobra. Co? Jeszcze się nie zrobił? Dlaczego? To jest przykre. Ale wchodzimy chwilę, może tam się potradujemy. Będzie fajnie. O, tyle ludzi. Jak oni mają rzeczy. Ale lagi. Co to hiena? O! Ma tego. Mojego Yetiego, którego też mam tutaj gdzieś, o tu. No, to jaki ładny pet. Ale się nie wymieni na pewno. Ten mógł się wymienić. Wiem, co zrobię. No i wyszedł z serwera chyba. O nie, dobra, jest. Dawaj, wymiana. Dawaj, gościu. Dobra, nie zgadzam się. Jakiś typ w ogóle jest przebrany. Takiego youtubera chyba. Nie, ja stąd wychodzę, tu są za duże lagi. Ja idę tam. Na pewno będzie chciał jeść albo pić. Tu mu dam. Czy mam picie? Mam picie, dobra. A to w ogóle ja już robiłem Neon 2 chyba. Z tych dogów właśnie, które tutaj są w tym. To tak ładnie animacja wygląda. Jest piękne. Jeszcze w ogóle tutaj ładnie jest wszystko. Myślę, że za Neon Ghost Bunny będą dużo rzeczy dawać. Przynajmniej mam taką nadzieję. Ale Neon Ghost Bunny nie wygląda za ładnie.
I w ogóle z tym Ghost Bunny, to jak był event halloweenowy, to kupiłem 3 Ghost Bunny. Zbierałem na czwartego, ale nie było mnie stać. Kupiłem chyba, bodajże kupiłem o, ten wózek. No i potem za tego Raid Ghost Bunny, którego też mam tutaj w ekwipunku. To się wytradowałem już za jakąś rzecz, którą nie pamiętam nawet za co, bo to było już dawno. A w ogóle mój brat może pochwali się petem swoim jednym. Dobra, on nie chce. Okej. Teraz na pewno już będzie postęp. To jest już pewne.
To nie jest
Znaczy, nie postęp, tylko full ground. Włożyć go tu trzeba. W ogóle ja mam takiego buga, że większość rzeczy mi nie działa. Nie mogę ani tych dwóch łóżek na przykład użyć. Czasami mam też tak, że nie mogę nic kupić. To jest dziwne. W ogóle możecie ocenić mojego skina. Ja myślę, że nie jest zbyt ładny, ale starałem się. I jest. Już jest dorosły. Udało się. To lecimy do giftu. Dobra. To będzie wielka chwila. Czekałem na to chyba od bodajże wakacji, żeby to zrobić, tylko potem nie grałem w Adopt Me i zacząłem grać od niedawna.
Wakacji nie było tego eventu.
Nie wiem, kiedy był ten event. Po wakacjach na pewno, nie wiem.
Halloween to może też.
Nie, by był fail, jakby ktoś nie był full grał.
Nie wiem.
Boom. Robi się. No. Jest. Mamy go. Ale ładny. Myślałem, że będzie brzydszy, ale jak tak w ciemności się stanie, to piękny nawet. Czekajcie, ja mu zmienię nazwę, albo nie, potem zmienię mu nazwę. No, to koniec odcinka. Zostawcie łapkę w górę i komentarz. I suba, no. No i ja już was żegnam, pa pa.